Zapytałem ChatGPT, jak będzie wyglądać Stal Mielec za dziesięć lat. Bramkarzem Stali będzie Jakub Wojciechowski, oceniony na siedemdziesiąt dziewięć overalla. Na prawej stronie obrony będzie występować Michał Stolarz. Kapitan drużyny z Mielca, oceniony będzie na osiemdziesiąt jeden oceny ogólnej. W centralnej części defensywy występować będą ukraiński obrońca Jewhen Tkachenko, oceniony na siedemdziesiąt osiem overalla i Kacper Kalinowski, oceniony na siedemdziesiąt sześć. Na lewej stronie obrony grać będzie Szymon Kuraś, siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej. W linii pomocy będzie występować dwóch defensywnych pomocników. Mateusz Lisowski, osiemdziesiąt overalla i Pedro Martins, oceniony na aż osiemdziesiąt trzy overalla. Jako ofensywny pomocnik będzie grać Ibrahim Diallo, osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej. Na prawym skrzydle będzie biegać Kamil Białas, siedemdziesiąt siedem overalla. Po drugiej stronie skrzydła będzie występować Daniel Wójcik, oceniony na siedemdziesiąt osiem overalla. A napastnikiem Mielczan zostanie Aleksander Zimny, oceniony na osiemdziesiąt dwa overalla. Trenerem Stali Mielec będzie Artur Skowronek. Szkoleniowiec prowadził takie drużyny jak Wisła Kraków, Widzew Łódź czy Pogoń Szczecin.